Siemaneczko, kurwa. Z komórkami rowerowymi. Kurwa, drabiny, wszystko. O. Kurwa. O. Jaka machina, a jaki łańcuch nienasmarowany. Rower z komunii. Jedziemy. Trochę niestabilnie, bo jedną ręką, a ten rower to ło. Jak trzydziestoletnia B M K składana z trzech. Taki to jest rower. Zobacz to, byku, kurwa. Ale go tak nie widać przy wyższych prędkościach. Ta tarcza <laughs> zakurwia na boki. Bicie ma takie, jakby ktoś to nagrzał w pizdu <laughs> i do wody wpierdolił. Taka kurwa tarcza. Ale hamulce no, z butów nie wyrywa. Gnamy na trening, coś potrenować. Siemaneczko, kurwa. Z pierwszy miesiąc redukcji, nawet troszkę ponad, za mną już. Zleciałem z wagą około chyba sześciu kilogramów. Lecz ta waga nie ma większego znaczenia, bo ciągle się waha tam. W okolice siedemdziesięciu dziewięciu do osiemdziesięciu jeden kilo. No ale wiadomo, woda. Woda skacze, treść jelitowa. Ale mogę powiedzieć, że osiem dyszek takie solidne ważę przy dość fajnym nabiciu. Nie jestem może... Ale kurwi tu. O kurwa, to by trzeba było jakąś przerzutkę wyżej. O kurwa, dawaj, dawaj. Zaraz łańcuch spadnie, kurwa. A już tak brzęczy wszystko, kurwa. Kamachina do chuja. Powinno ze mnie zejść jeszcze parę tych kilogramów. Ale coś ostatnio po tych świętach wielkanocnych, no nie chcę, nie chcę to iść w dobrym kierunku, nie chcę to iść tak jak ja chcę. Stanęła ta waga, ale sylwetka wedle pomiarów oraz hu, yy, wizualnie ogólnie jest lepsza. Kurwa, ale rzęzi ten łańcuch, jak spadnie, to już chuj. O. <coughs> Pewnie morda na trening też zapierdala, tylko roweru nie ma, bo mu zajebali. O, albo przepił. Ruchliwa ulica. Ale zgrabnie, bez zatrzymywania się. Jezus, jak to skrzypi. Się boję, że za niedługo bez pedału wrócę do domu, kurwa. Czemu znowu łysy baniak jest? Czemu ta głowa jest ogolona? Powiem wam. Pewnie, że wam powiem.
Bo ja głupiec. Goliłem się, nie? Maszyneczka. Elegancko, tak jak ma być, nie? No i co? Nakładeczki zapomniałem. I mówię, poprawię se tu na piętnaście milimetrów. Czy tam dwadzieścia było ustawione, tam coś chciałem przyrównać. No i te zakole gdzieś tu opierdoliłem bez nasadki do zera. No to co? Cały łeb trzeba było pierdolić do zera i elegancko, kurwa, na kasztana opierdolony wiosną. Nie, no to nowy sprzęt trzeba kupić, bo jak ja będę tak miał nagrywać vlogi, jeździć rowerem tym, kurwa, ja wolę, żeby go ktoś zajebał i z buta wolę wrócić ten kawał drogi, co tu jadę. No. Pusto. Nic nie ma, kurwa, nic się nie dzieje. A skrzypi? Zaraz do krzaków wrzucę w pizdu ten rower. Się nie nadaje, kurwa. O, no rozpracowałem go. No, się rozpracować trzeba. No i co? Chwilę popierdoliłem i jesteśmy. Może się będzie chciał zamienić za tą maszynę. Kolory podobne. Sam. A z rękawa. O. O. Grzyl na hejnał. Zabandlało. Idziemy. Jest i ulany pamiętniczek. Co my tutaj robimy? Push A był ostatni i grzecznie piszemy. Pull A. Ło. O. Trzy serie na maksa. Ło. Glazurka świeci. Uff. Po serii podciągań. Uff. Trzeba lecieć dalej, bo zegar słoneczny mówi, że będzie się robić ciemno, a dwa, ma przyjść ktoś nieprzyjemny i zamknąć, zwinąć ten interes, bo jest niedziela i dzisiaj wcześniej zamykają, także mam jeszcze około godziny czasu, żeby zajebać mój dwugodzinny trening, także uff, trzeba będzie się śpieszyć. A dwa, no to będzie ciemno, ja bez lampki, kawał drogi przede mną. Oj, drybalować będę, kurwa, pod tę górę znowu. Nie lubię, ale trzeba, no. Takie cardio sobie wymyśliłem teraz. No ale można łydę pokazać?
O, bardzo ładna. Idziemy robić dalej. Wiosełko. Dobra. Ostatnio było dziewięćdziesiątką na dziewięć powtórzeń. Wiosełko. Dziś musimy przydupcyć to na przynajmniej sześć, ale jest już, jest już tutaj dziewięćdziesiąt dwa i pół kilograma. Nie mam dzisiaj dnia dobrego. Jest redukcja też. Jakbyśmy utrzymali te dziewięć dni, byłoby super, ale no, trzeba coś tam progresować też. Jedna seria robocza. Fiu, fiu. Dobra. Opa. Uff. No co powiem. Bujanina jakaś była, szarpanina. Ale kto by patrzył. Trzeba czasem. Bez bodźca nie zbudujesz mięśnia, a czasem tym bodźcem najlepsze, co może być, to jest właśnie szarpnięcie. Dobrze było. Obejrzałem, zobaczyłem, ładna technika. Kurwa, brawurowa wręcz. Teraz zarzucimy backofa. Zarzucimy backofa jakieś siedemdziesiąt pięć kilo, czy tam siedemdziesiąt siedem jakieś może. Na około dwanaście piętnaście ruchów, także atakujemy. Minimum z minimum dwanaście. Choćby wyszarpać kurwa z dna oceanu. Uff. Lekkie przecież. Co ja się zastanawiam. Opa. Wszystko się kręci się. Musi mu się jeszcze odbić, trzeba go poklepać lekko. Szmatka, żeby się ulało.
Przecież kurwa nic o tobie nie mówię.
Uff, malutki gabaryt.
Mój.
O kurwa, ty! Serio?
No. Trudno. Nie ty pierwszy.
O kurwa! Ja pierdolę!
Jak skreśla ładnie.
Liczę chuj! Sorry stary, nie chciałem ci po kurwa.
A tam. No raczej by Wika takimi ciężarami nie lubiła.
A wiesz co, na nie ciężarki nie pomyśliłem, nie?
Ja napisałem. Teraz skurwysyny. Ha. Tył bareczka. Gili, gili. Ja. Aj, aj, aj. Huh. Fiu, fiu. Bielutko. Huh. Co to? trzydzieści. Dobrze. Koniec. Z oknem ciemno. Jeszcze trzeba wrócić. Jak mnie napadną, zobaczą łysego, się wystraszą. A, jest, stoi Urszulka. Nikt cię nie chciał? To cię wezmę już. Myślałem, że sobie spokojnie z buta wrócę.
Tak jak mówiłem, ciemno będzie, jak będę wracał. Łysinka już pod pierzynką. No bo jak to tak, kurwa? Zmarznie łeb i chuj. Jutro gile L cztery i do pracy ni hu hu. A ty kurwa co jeden z drugim, kurwa? Komputerek, pierzynka, TikTok, kurwa? Za robotę się weź, kurwa, weź się za siebie. Lato idzie wielkimi krokami, a potem co? W maju mi będziesz pisał, co możemy zrobić z tym tłuszczykiem? Wtedy już chuja zrobisz. Na, na, na. Rowerem Przemek gna. La, la, la. Szczury schodzą same. O chłopie, zobczaj to. Tu świeci. O. I tu. Kurwa. O kurwa, powiem tak. No kawał muszę jechać, kurwa, dryblować pod tę górę. Ciemno jak w dupie, ledwo mnie widać tu. Muszę by zrobić. O, tak. Morda, mordeczka. Chuja widzę przez to, ale... <laughs> Zobacz, zobacz, chłopaku. Ale do rowu wjadę do rzeki. Ale jedziemy. Trening wykonany. Tak silno jak mogłem. Oj, nie mogę tak jechać. Nie mogę. Trening wykonany tak silno jak mogłem. Coś tam sprogresowałem. Gdzieś tam też było delikatnie słabiej. Także no. Dzięki za oglądanie. Nie wiem, kiedy się to pojawi. Dzisiaj jest chyba siódmego kwietnia. O, za silno. siódmego kwietnia dzisiaj. Muszę ucupnąć. Schować tą kamerę. Ojej. O. O. siódmego kwietnia chyba dzisiaj. Niedziela? Nie wiem już, który dzień tygodnia, nie wiem. Zagubiłem się w rachubie. W każdym razie mam jeszcze jakąś zaległość do wrzucenia. Nie ma weny. Nie ma chęci. Dzisiaj takie natchnienie mnie złapało. Ale co tam. Dzięki. Siema.